Witam dzisiaj. Dzisiaj prezentacja filtru zewnętrznego Aquael Multikani 800. Jest to filtr modułowy. Możemy go rozbudowywać od 1 do 8 maksymalnie takich sektorów. Sektor tworzy ten oto zestaw, zbiorniczek. Trzy pojemniki przewidziane są na akwaria od 120 litrów. Jeden pojemnik wystarcza na takie akwaria do 40 litrów i w zależności od tego, jaki mamy większy litraż danego akwarium, tych pojemników dokładamy. Nie wiem, jak będzie się ten zestaw sprawował, jeszcze go nie podłączałem. Przedstawię Wam, czym go wypełniłem i w jakich kolejnościach, bo wypełnianie ma znaczenie i czym go wypełniamy też ma znaczenie. Jak to się później będzie sprawować, będzie wychodziło w praniu. Jak coś będzie nie tak, będziemy nakręcać film, będziemy o tym Wam mówić. Pierwszy sektor, pierwszy pojemnik stanowi filtracja mechaniczna. Filtracja mechaniczna w tym przypadku, w tym wypełnieniu składa się z gąbki. Po prostu gąbkę, którą kupiłem, ona miała dwa takie elementy, one były tak złożone, to rozciąłem. Naciąłem tutaj dziurkę nożyczkami, żeby to tam nadziać do tego pojemniczka, bo tam w środku tego pojemniczka jest taka rurka wychodząca, która nam tutaj z zewnątrz odprowadza nam out, wyprowadza nam przefiltrowaną wodę. A na samo dno tego pojemnika zostały wrzucone takie kulki. To jest ta większa średnica 45 mm. Służą one do tego, aby zatrzymało się na nich wszystko to, co stanowi większe pływające dziadostwo w naszym akwarium, czyli szczępy roślin, obumarłe jakieś zwierzęta. To się tutaj zatrzymuje. Na powierzchniach tej kulki formują się te bakterie pożyteczne dla naszego akwarium. No i wypełnienie polegało na tym, ile fabryka dało, ile weszło, tyle żeśmy wrzucili do tego pojemnika tutaj na sam dół. Górny, wrzuciliśmy tego 3/4, pozostałą część wypełniłem tą oto tutaj gąbką filtracyjną. No to jest gąbka filtracyjna chyba średniego granulatu, że tak to określę. I dodatkowo do tych kulek tutaj dorzuciłem, ja wiem, tak ze dwie szczypty normalnie węglu. Zwykły ten węgiel taki, który służy do zabijania pasożytów, czy czego tam jeszcze dokładnie nie wiem, bo dopiero moja przygoda z tym tematem się zaczyna. Także tu jest wrzucone jakieś 2-3 szczypty tego węgla. Drugi pojemnik stanowi filtracja, ta była mechaniczna, ta stanowi filtrację biologiczną.
Wypełnienie w 100% zeolitem. Te media tutaj mogą być inne, którymi możemy wypełniać. To może być jakaś lawa wulkaniczna, między innymi jakiś inny granulat, inne kamienie. Ja na razie zdecydowałem się na zeolit. <clears throat> Zobaczymy, jak to wyjdzie. I trzeci element stanowi wypełnienie, to są takie rurki ceramiczne. To jest taka filtracja też, nazwijmy to, mechaniczno-biologiczna, a może i po części też chemiczna. Czyli tak, na sam dół wrzuciłem jeszcze te cztery kulki czarne, filtracyjne prezentowane tutaj. No i na resztę, ile fabryka dała, ile weszło, wrzuciłem te kulki ceramiczne. <clears throat> Jak to będzie działać? Zobaczymy. Mam nadzieję, że dobrze. Trzy elementy na to akwarium 112-litrowe. Każdy z pojemników ma pojemność 1 litra, także no, filtracja 3 litrów wody jest narast. Sposób zamykania tego filtru zewnętrznego polega na tym, że wsadzamy tutaj taki kluczyk, przekręcamy go dotąd, aż się dany pojemniczek zamknie i tu uwaga, nie kręcimy na chama, gdyż jak to na plastik przystało, ma tendencję do pękania. Dodatkowo ta uszczelka, która tam się znajduje między <clears throat> pojemnikiem a tym gwintem, przeze mnie jest nasmarowana silikonem akwarystycznym. Wiadomo, smarujemy palcóweczką naokoło ten gwint i później z czuciem dokręcamy tym kluczem. Wiadomo, przed pierwszym uruchomieniem taki filtr trzeba zalać wodą. Zalejemy go w całości wodą. Wcześniej przez kanał wejściowy naciśniemy, wrzucimy z tetra te bakterie z tetry, żeby nam się one tutaj wcześniej zdążyły rozmnożyć. Zalejemy ten filtr, będziemy podłączać pod akwarium, nakręcimy film, pochwalimy się, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. To tyle chodzi, jeśli o tą prezentację Aquaela. Dodatkowo, jeśli później okaże się w przyszłości, że będzie wymagało jego rozbudowanie, to nie omieszkam dorzucić jeszcze jednego pojemnika, do którego dołożę coś związane z filtracją biologiczną. Na pewno jakiś dodatkowe medium filtracyjne się pojawi. To tyle, jeśli chodzi o ten filtr. Mam nadzieję, że mnie nie zawiedzie. Dzięki.